Zamówiłem, słuchajcie, na Deep Webie paczkę, karton. Jest Logitech, ale nie wierzę, że on będzie... Ale robimy to razem, słuchajcie, pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę i otwieramy tę paczkę.
Ale zanim przejdziemy do filmu, sprawdź koniecznie link w opisie. Wejdź na w w w kropka plebiscyt kropka p l i oddaj swój głos na najlepsze produkty gamingowe dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ponadto weź udział w konkursie i wygraj komputer gamingowy. Wszystkie szczegóły znajdziesz w opisie tego filmu. Powodzenia!
Cześć, siemanko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Komputronik Gaming. Po sukcesie ostatniego filmu z wielką paczką peryferiów od Razera zostaliśmy w zasadzie zasypani przez innych producentów paczkami z ich peryferiami. Dlatego też dzisiaj już na naszym stole kolejna odsłona Mystery Box i wielka paczka od Logitecha. Co znajdziemy w środku? Czym Logitech chciał się pochwalić, wysyłając do nas taką pakę? I przede wszystkim, jakie są najciekawsze ich peryferia na rynku? No i jak wygląda cały zestaw zbudowany na Logitechu. Zapraszam. Jestem pełen optymizmu. Nie mogę się doczekać otwarcia, więc... I na początku widzę G dziewięćset trójkę, czyli myszkę, która jest chyba najdroższą teraz w ofercie Logitecha. Przewodowo, bezprzewodową. Miałem okazję jakiś czas temu przygotować dla Was o niej materiał. Myszka dla osób oburęcznych, tak na dobrą sprawę. Tę mychę, jak macie w zestawie z podkładką PowerPlay, możesz z niej korzystać, kiedy ona się ładuje. Czyli nie ma jak w większości przypadków, że o, tutaj podstawka, odstaw sobie myszkę na koniec, jak skończyłeś, żebyś mógł ją naładować znowu. Tutaj możesz korzystać z niej cały czas. <laughs> Ale ma to jeden w zasadzie taki minus, bo fajnie, pozbyliśmy się kabla od myszki. <laughs> Ale podkładka z kablem, co? No dlaczego? To, co mnie interesuje, to jest mycha obok. Znacznie bardziej przystępna w nieco niższej półce cenowej G pięćset dwa i to odświeżona G pięćset dwa Lightspeed z sensorem Hero szesnaście tysięcy D P I rozdzielczości. Technologia połączenia oczywiście po Lightspeedzie z nanodonglem. Z drugiej strony możemy również skorzystać z opcji połączenia po Bluetoothie. Jest wszystko po niemiecku napisane. Kabellose Gaming Mouse. Kabellose. <laughs> Ją za chwileczkę zunboxujemy, jej się przyjrzymy nieco bliżej. Idąc dalej jest i ona! Nie mogło się obyć bez mojej ulubionej Logitech G Pro. Klawiatura T K L tornamentowa, turbo ciężka jak na swój wymiar, ale niezwykle solidnie zrobiona na switchach Romer G, a w zasadzie tutaj to są G X Blue kliki w tej wersji, czyli klikalne autorskie przełączniki od Logitecha. To, co oni uzyskali dzięki zastosowaniu takich przełączników, to naprawdę niemalże perfekcyjne podświetlenie całej konstrukcji i tak powiecie bajer, ale znowu mamy klawiaturę za ponad pięć stów.
Liczymy na bajery, chcemy bajerów! Idąc dalej, w paczce jest kolejny ogromny twór i tego też naprawdę nie mogłem się doczekać. G dziewięćset piętnaście, czyli najnowsza klawiatura od Logitecha, która wraz z G osiemset piętnaście stanowią teraz przełom, można powiedzieć, w puli produktowej tego producenta. Niskoprofilowe przełączniki, co w pewien sposób, tak jak twierdzi producent, powinno się przekładać na nieco szybszy czas reakcji, no bo nie musimy pokonać takiego dystansu. <laughs> Skraca nam dystans do pokonania o milimetr. <laughs> I ostatnim produktem, który jest w paczce, to słuchaweczki G dziewięć trzy pięć i widzę, że kurier nie był delikatny dla nich, ale nie ma to żadnego znaczenia. Zeszłoroczna, z dwa tysiące dziewiętnastego wersja odświeżona G dziewięćset trzydzieści trzy Artemis Spectrum, więc nie mogę się na dobrą sprawę doczekać, żebyśmy wreszcie otworzyli te pudełka i przyjrzeli się produktom nieco bliżej, a finalnie na końcu zbudowali stanowisko, bazując właśnie na Logitechu. Kabel los. Je, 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 je. Dum, dum, du, dum, dum, du, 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 dum, bum. A pod spodem mamy jeszcze naklejki i kabel. Nie chcemy kabla, bo w międzyczasie, wyobraźcie sobie, że doczytałem i G pięćset dwa w wersji Lightspeed obsługuje też PowerPlay. Ten dynks, śmieszny dynks, który można zamienić na dynks, który jest w podkładce i się ładuje podczas użytkowania. Nie skupiamy się na otwieraniu paczek dzisiaj. Otwieramy je po prostu hurtowo. Wyjmujemy jak najwięcej. Idealna w każdym calu. Uuu. Eee. Kabli tak na dobrą sprawę nie ma wiele. Eee, I nie ma też wiele wysokości tej klawiatury, bo standardowa powiedzmy klawiatura i klawiatura z nowymi switchami G L. Nie wiem, nie, nie powiem wam, który irytuje mnie bardziej. Nie jest to mój dźwięk klawiatury, wierzę jednak, że może się podobać. Dwustopniowa regulacja w klawiaturze G Pro, bo oni tak tylko na szybkości, bo już też pojawiła się w innym materiale, więc jesteście w stanie dopasować sobie wysokość do swoich własnych potrzeb. Nie, <laughs> odłączany kabel, czas reakcji przycisków jest naprawdę akceptowalny i może konkurować bez problemu z najpopularniejszymi w chwili obecnej klawiaturami. No i sam układ, sama ta T K L, po prostu to takie zbicie do potęgi N-tej. Mimo to, że jest taka mała i mimo, że brakuje mi numpadu, co niestety w pewnym, na pewnym etapie życia zdyskwalifikowało tę klawiaturę z mojego biurka, to wciąż bardzo przyjemnie wspominam, jak się na niej pisało, jak się z niej korzystało, a przede wszystkim jak się na niej grało. Tę klawiaturę odkładam na boczek. Fajne wspomnienie.
Możliwe, że oglądali te filmy i wiedzą, że bardzo lubię. Ale skupiając się na głównych bohaterach w zasadzie dzisiejszego materiału G dziewięćset piętnaście, G dziewięćset trzydzieści pięć i G pięćset dwa. Same dziewiątki, nagle jedna piątka, więc od tej piątki zaczniemy. Sensor Hero szesnaście tysięcy D P I na optyku, możliwość skorzystania z PowerPlay, co jest po prostu fenomenalne. Włączam jednym przesunięciem do góry i niestety nie ma tutaj tego Bluetootha, a bardzo byłby fajny, żeby wykorzystać ją do dwóch komputerów naraz. Four-way scrolling i to, co Logitech ma naprawdę świetnego, czyli blokowane kółko rolki, że może się kręcić jak opętane, a może też rezystować, dając całkiem spory opór. Myszka przeznaczona dla osób praworęcznych, jedenaście programowalnych przycisków i możliwość dostosowania masy myszki do własnych wymagań. Magiczna skrzyneczka, w której mamy obciążniki dwu- i czterogramowe. I teraz jest naprawdę odczuwalna w dłoni, więc jeżeli potrzebujecie nieco cięższą myszkę bez ograniczającego kabla, jesteście praworęczni, lubicie bulwiaste gryzonie, to zdecydowanie mogę ją Wam polecić. Jest mega, mega fajna, mega wygodna. Jedynym takim wpływającym na moje życie minusem były dwa dodatkowe przyciski umieszczone pod palcem wskazującym, bo nijak nigdy z nich nie korzystałem, a niejednokrotnie irytowało mnie przy pięćset dwa to, że lewy przycisk jest po prostu przez to węższy. Dobra, myszkę mamy, wiemy, co z nią się dzieje, ona idzie na boczek, skupiamy się teraz na klawiaturze, bardzo fajnie wykończona w aluminium i niski profil klawiszy, jest zaskakująco niski, naprawdę ona jest turbo cienka. Wydaje mi się, że nawet cieńsze zeszyty miałem w szkole, ale to w sumie chyba też nie trudne. Po prawej stronie sekcja przycisków multimedialnych z bardzo przyjemnej gumy zrobiona, dodatkowo rolka do sterowania głośnością i sekcja makr. Jestem przyzwyczajony do klawiatur, które już tej sekcji nie mają. Ogromną zaletą tej klawiatury jest czas pracy na baterii. Producent podaje, że aż do trzydziestu godzin, więc tutaj z całą pewnością wystarczy Wam na niejedno posiedzenie gamingowe. Z drugiej strony możemy ją podłączyć nie tylko przez Lightspeeda, która to kontrolka teraz mi się tutaj świeci, że właśnie nawiązuje połączenie z nanoodbiornikiem, ale również przy pomocy Bluetootha. I ta klawiatura jest genialnym rozwiązaniem do dwukomputerowego streamowania, tak jak to miałem okazję Wam prezentować w poprzednim jeszcze materiale, gdzie testowałem mój podwójny komputer do streamowania. Tak, dzięki takiej klawiaturze nie musiałbym martwić się drugim zestawem peryferiów, bo wciskając Lightspeed łączę się z głównym komputerem i to działa, ale chcąc zmienić na szybko jakąś scenę czy jakiekolwiek ustawienia w programie na drugim komputerze, z którego streamuję, wciskam Bluetooth i jestem połączony z tym komputerem. Niski profil tej klawiatury wymaga od użytkownika naprawdę sporo cierpliwości. Tak na dobrą sprawę wymaga na nowo nauczenia się korzystania z klawiatury, no chyba że na co dzień piszecie na laptopie. Układ klawiszy i odległości pomiędzy poszczególnymi przyciskami odpowiada mniej więcej temu, co zapamiętałem, więc nie spodziewałbym się tutaj zbyt wielu pomyłek podczas pisania i codziennego użytkowania. Jedyne, co może się pojawić na dłuższą metę, to rzeczywiście irytacja klawiszami makr, ale to jest do przejścia.
Wisienką na torcie i kropką nad G dziewięć trzy pięć, czyli najnowsza propozycja od Logitecha i klasycznie konstrukcja bardzo zbliżona do Artemisów Spectrum do dziewięć trzy trzy. Włączamy je pojedynczym przesunięciem przycisku z lewej strony. Mamy dodatkowo jeszcze trzy przyciski makro na słuchawce. Gdybyście chcieli korzystać z tych makrosów w jakikolwiek sposób, albo gdybyście chcieli mieć zapisane różne profile, na przykład muzyka, film, gra. I klik, przełączamy od razu equalizer, przełączamy sobie wszystko do odpowiednich ustawień. Dość duża konstrukcja na pojedynczym pałąku z miękką poduszeczką, z aluminiowymi wstawkami, co jest bardzo fajne, no i obracane muszle, więc nawet jeżeli nie gracie, to mogą one dość wygodnie spoczywać na waszych ramionach i nie przeszkadzać wam przy normalnym korzystaniu z komputera. Mikrofon, który jest chowany w lewej słuchawce, dodatkowo wyciągany, proszę uprzejmie. Podłączane przez mikro U S B. Jest to kabel do ładowania, jeżeli zaś chcemy dźwięk, to to kabel jack-jack. I tak przychodzi taki kabel w zestawie. Kółko do regulacji głośności, które po osiągnięciu maksimum powoduje, że w słuchawkach słyszymy takie dość głośne piknięcie. I wyobraź sobie, że dostajesz coś takiego w uszy, wiesz, super rozgrywka i jesteś jeden na jednego w C S a, w Fortnite'a czy jakąkolwiek inną gierkę i słyszę kroki, z której, z której one są strony, troszeczkę sobie podgłośnię, nagle pu, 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 pu! I nie wiesz, czy to do ciebie strzelają, czy to w twojej głowie strzela. E, bardzo przyjemne pady, które spoczywają dość solidnie na uszach. Och, i zdejmując je sobie teraz dałem głośniej. I to, co jest dość fajne, to to, że mikrofon raz, że możemy schować, a dwa, że pojawia się tutaj czerwona dioda, która informuje nas, czy mikrofon jest włączony, czy jest wyłączony. Niestety włączenie i wyłączenie mikrofonu też jest uprzedzone pyknięciem. To tyle mojego gadania o produktach tutaj na stole z samym ich włączeniem. Podłączmy je do kompa i zobaczmy, jak sobie radzą w prawdziwym życiu. No i jak dobrze widzicie, przemianowałem swoje stanowisko gamingowe na stanowisko Powered by Logitech, można by było śmiało powiedzieć. Powiem Wam tak, pierwsze wrażenie jest takie, że wow, bezprzewodowość jest super. Mogę wstać od komputera, nie myśląc o tym, że mam słuchawki dalej, słuchając jakiegoś podcastu, którego na przykład chciałbym posłuchać w trakcie grania, albo muzyki, którą mam odpaloną, co jest naprawdę bardzo, bardzo wygodne. Idąc dalej do klawiatury, która zajęła miejsce mojej poprzedniczki, nie jest fenomenalnym game changerem. Nie tak jak w przypadku myszki, gdzie przestajesz mieć ograniczenie, nie tak jak w przypadku słuchawek, gdzie realnie nie martwisz się plączącym się kablem, który co chwila się zaplącze o podłokietnik i zerwiesz te słuchawki z głowy raz, drugi, trzeci, wyrwiesz w tych jackach. No kto nigdy nie zerwał sobie słuchawek z głowy wstając od komputera, no to niech pierwszy rzuci kamień. To w klawiaturze uznałbym to za bajer. Gdyby nie to, że tak jak w poprzednim filmie Wam mówiłem, korzystam na co dzień z dwóch komputerów naraz. Jeden do streamowania, a drugi do grania. Tyle o moich wrażeniach. Przejdźmy się jeszcze przez G-Huba, który jest softwarem odpowiedzialnym za sterowanie tymi urządzeniami, więc na spokojnie skupiając się na tym, co mamy na samym początku, czyli myszka G pięćset dwa Lightspeed. Ładna animacja przejścia do przypisanych klawiszy. Wybieramy przycisk zwiększ D P I, zmniejsz D P I i możemy użyć domyślnych akcji, czyli właśnie zwiększ D P I, albo znaleźć to, co mamy tutaj.
Co ciekawe, automatycznie pobrało mi profil z, związany z League of Legends i Primary Hotkeys mam tutaj wszystkie wypisane i mogę sobie po prostu wyciągnąć do klawisza, który chcę. Summoner Spell pierwszy, czyli mój błysk. I chcę mieć go na tym przycisku. Wracam do gry. Jest na myszce. Fajne, nie? Ostatnia zakładka to czułość D P I, ładnie przedstawiona na osi. W tym momencie jesteśmy na czterystu, możemy wejść na osiemset, tysiąc i wszystkie poszczególne poziomy poprzestawiać. No i na samym końcu ustawiamy częstotliwość raportowania, ale to też jest tak oczywiste, że nawet o tym nie będę wspominał. Idąc dalej, G dziewięćset piętnaście, przypisania również działają dokładnie w ten sam sposób. Zaczynamy od sekcji makr, która jest podświetlona, ale na dole wybieramy jeden z trzech profili, z których będziemy korzystali, do którego przypisujemy akcję makr. I ostatnia zakładka to to, co wyłącza nam tryb gry. W tym momencie jest to lewy Windows, prawy Windows i dodatkowo przycisk funkcyjny. Ostatnie i najbardziej mnie interesujące w tym momencie to słuchawki, przypisania klawiszy, domyślnie przełączenie korektora, przełączenie dźwięku przestrzennego i przełączenie maksymalnej jasności, ale możemy też dać na przykład skille, jak w tym momencie umiejętność trzecia do przełączenia maksymalnej jasności. <laughs> I to jest przekozak, słuchajcie, mam skille na słuchawkach. To brzmi jak następny challenge do zrobienia w LoLu na kolejnym streamie. Granie, gdzie masz wszystkie umiejętności na słuchawkach, czyli tak na dobrą sprawę grasz jedną ręką. No i to może mieć sens! <laughs> Jakie to jest dziwne. I korektor dźwięku. To, co wyróżnia jeszcze dodatkowo oprogramowanie od Logitecha, to to, że jak wejdziemy na stronę główną, to możemy zobaczyć najnowsze efekty świetlne i przejrzeć sobie tak jakby sklep z efektami przygotowanymi przez innych użytkowników i zobaczyć ich oceny, ilość pobrań, komu się bardziej podobało, komu się mniej podobało, wejść na przykład w zakładkę Gaming i zobaczyć, że ktoś przygotował podświetlenie klawiatury specjalnie do Fortnite'a. I to nie tyczy się oczywiście tylko podświetlenia, tyczy się również profili audio, więc różne equalizery przygotowane przez innych graczy pod Gamers Gear Shooter, Basshead, F P S, Apex Legends i tak dalej, i tak dalej możecie tutaj znaleźć. Warto jeszcze przejść oczywiście przez opcję podświetlenia. Wiem, wiele osób powie, łe panie, podświetlenie zbędny bajer, ale Logitech ma coś, co jest też nietypowe i unikalne dla nich wszystkich. Na myszce może tego nie będzie widać, dlatego też po prostu przejdę sobie od razu z cyklu, który jest ustawiony na synchronizacji ze wszystkimi innymi urządzeniami, dosłownie jednym kliknięciem, do klawiatury, na której to możemy przejść z ustawień wstępnych, czyli częstotliwości, jak się zmieniają kolory, e, jasności, podświetlenia i przez efekty, które są już wcześniej zaprogramowane, wiecie, kolorowa fala, ale totalnie nie o to nam chodzi, światło gwiazd, które jest super i same się po prostu zapalają na losowo poszczególne gwiazdy, echo presy, które są dość oczywiste, czyli Ślad taki, jaki zostawiamy po wciśnięciu i po czasie wraca nam do pierwotnego koloru. Możemy sobie zaznaczyć, że to wsad będzie miał jakieś inne kolory, że klawisze F, G, jakieś modyfikatory, wszystko będzie miało inne kolory, ale my chcemy wybrać sobie kolor z dosłownie palety barw szesnastu milionów kolorów i pyk, niebieski na wsadzie. Wybieramy zielony na klawiszach G po lewej stronie, cyk, zielony na klawiszach G po lewej stronie, czerwony chcę, żeby były na klawiszach F-ów i pęk, czerwony na F-ach. I to jest turbo proste, jeżeli chodzi o budowanie swoich własnych profili, bo później taki przygotowany profil możecie zapisać i wyeksportować do biblioteki dostępnych profili, efektów świetlnych, presetów audio i tak dalej, i tak dalej, i dzielić się tym z innymi użytkownikami. No i tak słuchawki, mając swoją linię z tyłu, też mogą mieć sterowane podświetlenie. Co prawda tych możliwości jest naprawdę niewiele tutaj, a najczęściej i najprędzej po prostu sprowadzi się to albo do najzwyklejszego oddychania, albo do wyłączenia całkowicie podświetlenia, no bo słuchawki są tym urządzeniem, które nawet jeżeli jest bardzo ładnie podświetlane, to totalnie nic Wam nie daje, bo nijak tego nie widzicie w trakcie grania. Sprawdzamy nasz mikrofon G dziewięć trzy pięć. Nagrywałem kilkukrotnie i sprawdzałem różne ustawienia korektora dźwięku, różne ustawienia w Windowsie. Upewniałem się na pewno, czy jesteśmy na tym najlepszym poziomie, który możemy uzyskać. I mikrofon ze słuchawek dziewięć trzy pięć
Brzmi dokładnie tak. Teraz jest dość daleko moich ust, troszeczkę go przybliżymy. Tutaj ee, <laughs> powiem kilka zdań, tak żebyście mogli usłyszeć i porównać to nagranie z nagraniem swojego mikrofonu, jaki macie w domu. Bo tak, rejestrator dźwięku też macie.
No i tak jak słyszycie, jest średnio. Jest średnio, liczyłem na troszeczkę więcej od tego mikrofonu, ale żeby już się na nim nie pastwić, to przechodzimy do podsumowania, gdzie zbieram wszystkie informacje dotyczące dzisiejszych sprzętów. No więc podsumowanie. Moi drodzy, jeżeli chodzi o peryferia bezprzewodowe, to zdecydowanie na tym rynku przoduje Logitech, produkując ich chyba w sumie najwięcej. Jeżeli chodzi o wszystkie urządzenia peryferyjne, które są bezprzewodowe, w tym przypadku dziewięć trzy pięć, dziewięćset piętnaście i pięćset dwa, wszystkie te mają, oprócz dość pokaźnych czasów pracy na pojedynczym ładowaniu, tryby uśpienia, które też możemy sobie skonfigurować w G-Hubie. Jeżeli mówimy o klawiaturze dziewięćset piętnaście, bardzo solidnie wykonana, w fajnej ramie, nowoczesny design, turbopłaska. Największe rozczarowanie tego zestawu? No mikrofon w słuchawkach. I najbardziej pozytywne zaskoczenie, no to możliwość wrzucenia PowerPlaya do tej myszki. I już wiem, że z całą pewnością następną myszką, jaką sobie sprawię, będzie pięćset dwa. Bezprzewodowość i ładowanie w trakcie użytkowania wygrywa zdecydowanie na każdym kroku. To już wszystko w tym materiale, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie łapeczka w górę i subskrypcja. Wpiszcie w komentarzu, którego producenta powinniśmy zaatakować jako następnego i jaką paczkę powinniśmy sprawdzić w kolejnym materiale. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, śmiało podzielcie się nimi w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na każde jedno zapytanie z Waszej strony. Pamiętajcie też, żeby zagłosować w plebiscycie.
Bo to jest mega, mega ważne i będzie nam <laughs> bardzo miło, jeżeli weźmiecie udział w konkursie na komputer, bo ja chcę dać Wam komputer. My chcemy dać Wam komputer, a Wy, mam nadzieję, że chcecie go wziąć. Fajnie będzie. <laughs> Do zobaczenia za tydzień. Na razie.